Witajcie, dziś jest dwudziestego czwartego maja. Biorę się do czyszczenia roślin cebulowych, które były wkopane do gruntu w zeszłym sezonie. Są tu neriny, crinum i jeszcze jakieś inne amarylisowate z takiej grupy. Dużo fiszek jest y, zmytych, ma zmyte podpisy. I tak te dwa kartony z zawartością stoją około trzech tygodni. Deszcz, słońce. Widać kondycja jaka wspaniała. Część już rozdzieliłam, oczyściłam roślin. Większość pójdzie do gruntu. Tą na przykład można podzielić. Po prostu ciach. Och, jedną ręką to łatwe nie jest. O, już idzie. Bo też po co taka gromada? Tu korzonki są splątane, więc to tylko roz, rozplątać. Na długiej łodydze są to kwiaty. Takie niecodzienne. Tam mamy maleństwa. To nie jest to samo wszystko. Jest pe- pewien rodzaj rośliny, która w dwóch kolorach jest, białym i różowym. Ale niestety już nie pamiętam, bo to jest lata zbierania. Jedno co wiem, <clears throat> tu jest agapan wykopany z gruntu. Drugi jest w donicy. Takie coś też rozdzielimy. Dobra, teraz kolejne delikatnie. Pięknie. Okej. Zobaczcie, piękne. Ale na przykład to już wyróżnia się tym, że łodygi czerwone widać. A w pozostałych tego nie ma, czyli prawdopodobnie na inny kolor będzie kwitło. No i tak dalej. O, takie rzeczy to lubię, super są. Widać efekt po wyczyszczeniu. A tu... Boże święty, co ja tu mam? Oj, ślimak. Co ja tu mam, powiedzcie mi. O Jezus, jeszcze eukomis. Eukomis to jest coś, lilia ananasowa. Kiedyś gdzieś przeczytałam opis lilia ananasowata i tak mówiłam też na wielu filmach, ale szukałam teraz, jak się mówi poprawnie i rzeczywiście lilia ananasowa, nie ananasowata, jak to gdzieś wyczytałam.
Sporo czyszczenia, fajne. Także nie zasypujemy tego długiego. Szyjka ma wystawać. I też jest coś takiego, zobaczcie Państwo. <clears throat> Nie w tym, w tym chyba będzie widać. Tych łusek nie obieramy, ale ja trochę estetycznie obieram. Ale słuchajcie, tu ciągnie się za chwilkę, zobaczycie takie włosy, taka wata niczym. Kiedyś, kiedyś myślałam, że jest to choroba. Nie pamiętam, czy to przędziorek, czy... Nie pamiętam, ale że to jest choroba, takie białe. A to jest natura, uroda tego rodzaju cebulowych, amarylisowatych. Więc z tej szyjki za bardzo nie odsłaniamy. O, widać? Takie białe, ciągnące się włosy. To tego nale- nie należy dalej oczyszczać. Dobra, zobaczmy. Najwyższa pora, już jest późno. Tu coś się, pleśń pojawiła. <clears throat> Tu za bardzo usunięte, z tego już nic nie będzie. Dobrze, to co? Taka fajna robota mnie czeka. Ojejku, jejku. Zaraz tu kanny, tu mieczyki, a tu zobaczcie, jeszcze jest jedno w donicy. Agapant. I ten raczej na biało kwitł. Tu mam kolejne. Amarylis belladonna. Amarine belladonna. Tak w opisie miał. Nieziemsko się rozrósł, ale jest choroba. Widzicie, <clears throat> też nie pamiętam, jak się to nazywa, ale na przykład rośliny amarylisy są, hipeastra, przepraszam, hippeastrum, są tym atakowane. Muszę mm, poszukać, co to za czort. Tu kolejna donica też, niestety, z czym nie pamiętam, ale będzie kwitło, to pokażę. Pewnie w wakacje. Minął miesiąc i dopiero te oczyszczone rośliny cebulowe zostały posadzone. Miały rosnąć w gruncie, ale ponieważ miejsca brak, to musiałam posadzić do skrzynek balkonowych, byle je przechować do kolejnego sezonu, byle nie padły, a w przyszłym sezonie nastąpi redukcja ich. Za dużo tego wszystkiego. To parę lat zbierania narozmnażało się. Jest to totalnie zmieszane. Prawdopodobnie połowa zakwitnie tych roślin, a pozostałe są zbyt młode.
A tu nareszcie poziomki w lutym wysiane, też poprzesadzane. Czekają za rok, żeby pójść do gruntu. No i co jeszcze tutaj cebulowe? Amarylis belladonna i jakieś inne. Tak, a wiecie, gdzie miały trafić? Przygotowałam sobie miejsce, zobaczcie. A mianowicie tutaj. Mąż mi ten kawałek oddał. Mówi, dobra, sadź co tam chcesz. A ja wpadłam na pomysł, że tu właśnie będą rosły. Zostały wykopane dołki, powkładane te oczyszczone cebulowe i tak parę dni przeleżały. I co? Zaobserwowałam, że nie mogą być na słońcu. Kurczę, liście zaczęły się psuć. No nie mogą i już. Mówię, dobra, wiesz co, mój mężu, weź ty sobie wykorzystaj ten kawałek. Mi wystarczy to, co mam. A rośnie tu arbuz z matki o wadze sześćdziesiąt kilo, kilo oraz ogórek melonowy i cetriolo limone. Ogórek cytrynowy. Ponadto mam parę otworów właśnie tych zostawionych, by posadzić tu jeszcze inne moje ogórki, które dosiałam. I co zostało w miejsce niedoszle posadzonych cebulowych roślinek? Selery. Selery takie nędzne, gdyż ja je dosiewałam, urosła, żal wyrzucić. Tu są posadzone o porze właściwej, natomiast tam takie spóźnione, chociażby dla naci. No i pewna jestem, wiecie Państwo, że te amarylisowate nie mogą rosnąć w pełnym słońcu. W pełnym, dosłownie w pełnym, a tam praży. Zobaczcie, co już na liściach, jakie zmiany. Kilka dni zaledwie na słoneczku. To na tyle. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. A zobaczcie jeszcze takie <laughs> selery, które bardzo późno dosiałam, bo wcześniejsze nie skiełkowały. No i żal tego wyrzucić. Jest to podlewane. Stoi tutaj w wiacie, dach nad głową ma. To też mąż mówi, dobra, posadzę. Będzie na natkę chociaż. Jeszcze to zostało, a szkoda wyrzucić. Do widzenia.